Oczywiście siemanko, jestem Buczek, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I zaczynamy grę w Among Us kolejną. Dobra, jesteśmy już na arenie rundce, czy jak to tam się nazywa. Raczej runda, czy tam arena, nie wiem. Dobra, jesteśmy impostorem? Nie. Crewmate'em. Dobra, to będziemy robić te zadanka. Oby nie były czasochłonne. Bo tego to ja za Chiny nie chcę. Dobra, lecimy dalej. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. No kolejny. W ogóle w tym, w tym tygodniu nie wiem, jak się będą pojawiać odcinki, postaram się, żeby po pojawiały się... No w poniedziałek nie, nie było odcinka, ale postaram się, żeby się pojawiały od wtorku do piątku. Nie wiem, jak to w praniu wyjdzie. Zobaczymy. Yy, do reaktora, do reaktora. No, nie. Może wyjdzie fajnie, może wyjdzie nie fajnie, nie wiem. Zobaczymy. Postaram się, żeby ludzie... Ja teraz robię to. Gdzie to jest? Dobra, zrobione. No i nie, zamknęli mi, chciałem tam iść. Hmm. Dali. Otwierać się. W ogóle mnie zamknęli. Ej, co jest? Weź tam Buczek, weź tam Buczek. Co tu mam? A to, a to, dobra. Eins, zwei, drei. Dobra, mamy zrobionego i teraz... No dobra, spróbuję zrobić swipe kartę. Specjalnie spróbuję... Jest cicho jak... Tak, patrzę. Spróbuję zrobić swipe kartę. Dobra, musimy iść jednak tam. Matko boska, ale mi dupę... Dobra, jednak nie musimy. Dupę mi trują. Co mi dupę trują? To się od, oczywiście w montażu zakryje wszystko, nic nie będzie widać. Ale no, ale no dupę trują, no trochę. <laughs> To różowy, dobra. To na różowego głosujemy. COVID. Hmm. Brązowy? No nie. No nie wiem. Nie wiem, czy iść za głosami tłumu, bo tu wszyscy piszą, piszą brązowy. No. Aha, brązowy wyszedł. No to dobra, to różowy, sorry. <laughs> Okej, okej, dobra, mi to pasuje. <laughs> I to jest na rękę. No i, i nikt nie odpadnie, chyba że ten cieg. Nikt nie odpadnie. Ech.
A, miałem iść zrobić swipe karta. Zrobimy to, niech już będzie. A co zrobię? Zrobimy to, zrobimy to! Nie, nie robię tego, sorry. To jest zbyt wkurzające. Idziemy po, popatrzeć na ludzi. Czy, czy zabijają, czy nie. A ja pójdę tam. Mhm. Ogólnie w filmie będą tylko fragmenty, gdzie będę coś gadał. Więc może będzie króciutki film, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Swoja różowa to taka podejrzana trochę jest. Dobra. Hm. Hm. Kto? Mam tak mało dowodów, a od razu głosujemy, nie? O, to może dziesięciominutowy odcinek jest fioletowy. Gdzie? Na oczach. Na oczach w L, gdzie? <laughs> Gdzie tam te momenty, gdy mi ktoś długo trochę chyba wytnę. To na kogo głosować? Dobra, na fioletowego. Może akurat. Może akurat da się wygrać. Ogólnie torki, jak słyszycie, pewne głosy w tle. Ale... O, dobra, udało się wygrać. Pewne głosy w tle, ale no co poradzić. Trudne warunki. Jak zwykle. Dobra, widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence i postaramy się to wygrać oczywiście. Yy, bo, bo tak. No dalej, zaczynajcie, zaczynajcie. Nawet jak jest osiem osób, kogo to, kogo to obchodzi, że jest osiem osób. No, nieważne, żeby było dziewięć, zaczynajcie, zaczynajcie. To będzie szybka rundka, będę impostorem, to jeszcze szybsza, bo pewnie przegram. <laughs> Dalej, zaczynajcie, zaczynajcie, lecimy. Wygrywamy, wygrywamy, bueno, bueno. Dajcie mi impostorka, cech impostorów, dajcie mi impostorka. Dobra. Wybłagałem i się udało. Okej. Impostorzy muszą podążać za sobą. To ja pójdę do elektrykala. Jak mam link. Wait! Co jest? Kto? Gdzie? Jak? Ktoś nie żyje?
Pomarańczowy węd. Pomarańczowy, to, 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 to prawda. Po, po, pomarańczowy. Czekaj. Co napisał pomarańczowy węd? Aha. No, po, po, pomarańczowy wszystko. To, to na pewno on, to na pewno on jest. Dobra, my to, my to ogramy taktycznie, psychicznie. Tak, żeby ich... Dobra, jeden odpadł. Siup. Ten, kto pisał pomarańczowy węd od razu, tak, żeby go trochę pozabijać.
Leci już.
<laughs> Wiem, to elektrykala, tam zawsze dużo ludzi może przyjść, więc wiecie. Możemy to właśnie wygrać dzięki temu, że oni tu... O, albo tak możemy wygrać. Dobra, udajmy, że idziemy tam robić to. Tak naprawdę może kogoś zabijemy. Chcieli wszyscy pozabijać. <laughs> Ten, ten, ten F dwa się nie rusza, on tylko przy przycisku stoi. Wygraliśmy. No to ja wam dziękuję za oglądanie. Taki, no, dwurundkowy odcinek. Sorki, ale no, no tak wyszło. Dziękuję wam za oglądanie. Ja się żegnam, widzimy się w następnym odcinku, który będzie jutro, czyli w środę. Cześć.